Znajdujemy się na obiektach sportowych Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rumi. Stowarzyszenie Lokalne Salezjańskiej Organizacji Sportowej istnieje na terenie Rumi już od 27 lat, niemniej jednak sekcja piłki nożnej została reaktywowana w 2017 roku. Nasze dzieci trenują od 4 roku życia do 13 roku życia. Mamy 7 zasadniczych grup szkoleniowych, dodatkowo dwie żeńskie, dwie grupy dla dzieci o mniejszym zaawansowaniu technicznym i motorycznym oraz grupę naborową dla najmłodszych adeptów piłki nożnej. W styczniu tego roku opracowaliśmy pięcioletni plan rozwoju klubu. Jednym z naszych celi było założenie żeńskiej sekcji piłki nożnej. Udało nam się bardzo szybko, ponieważ już w maju zaczęliśmy treningi naborowe. Zainteresowanie jest ogromne, z czego niezmiernie się cieszymy. Treningi prowadzimy zgodnie z programem szkolenia Polskiego Związku Piłki Nożnej, jak również z naszym opracowanym przez trenera, koordynatora programem szkolenia dla Solos Rumia. Jest on bardzo zbliżony do standardów PZPN-u, niemniej jednak staramy się również brać przykłady z innych lig, między innymi z chorwackiej i angielskiej. Mamy podzielone treningi na treningi taktyczne, motoryczne, techniczne. Staramy się wprowadzać coraz więcej treningów indywidualnych dla najbardziej uzdolnionych zawodników. Solos Rumia to jedna wielka rodzina. My staramy się tutaj swoim profesjonalizmem trzymać dyscyplinę na treningach, świetnie się przy tym bawiąc. Myślę, że rodzice to dostrzegają. Dzieci często i gęsto pod naszym wpływem polepszają się w nauce lub w innych sytuacjach. Akcja Back to Sport to jedna z fajniejszych akcji, jakie obecnie są na rynku. Jest bardzo zbliżona do celów, które propaguje nasz klub. Celem jest głównie promowanie aktywności fizycznej od najmłodszego do najstarszego, nieważne w jakiej dziedzinie sportu. My również staramy się, aby te dzieci od najmłodszych lat wychodziły z domów, sprzed tych komputerów. Dzięki akcji Back to Sport możemy poprzez siebie, poprzez kluby, które również promujecie, szerzyć tą całą akcję aktywności fizycznej, przez co nasza ojczyzna na pewno będzie miała zdrowsze społeczeństwo.